W dzisiejszym odcinku przed wami najtrudniejszy skybase w historii. Po pierwsze, będziemy musieli znaleźć świętego Mikołaja. Po drugie, będziemy musieli go wyeliminować tak, aby nie uszkodził on pojazdu, a finalnie go zniszczył. Następnie będziemy musieli zebrać macy i w dodatku wybudować skybase'a. Czy nam się uda? Oglądajcie do samego końca. I bardzo wam dziękuję za wpisywanie kodu Ewela w sklepie. Sprawdźcie, czy wam nie wygasł.
5 minutes later.
Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj skina, którym będziemy, można powiedzieć, i trollować, i skybase'ować. Ze mną oczywiście jest Zakrzak, czyli drugi elf? Nie, nie elf, drugi renifer. Dzień dobry.
Renifer, czerwononosy, witam, dzień dobry, siema.
Także słuchajcie, dzisiaj pomysł jest taki, że tak, Zakrzak leci tutaj, ja lecę tutaj, zbieramy wszystko, zbieramy macy i tak dalej. Później jeździmy samochodem, szukamy Mikołaja. Nie jest to proste, ale ja można powiedzieć, że wiem, gdzie go znaleźć, dlatego że jutro dostaniecie udawanie świętego Mikołaja. Ja już to mam nagrane, ale żeby odblokować ten odcinek, teraz musicie zejść na dół i każdy z was musi zostawić łapkę, tak się umówmy. No i co, Zakrzak, ty sobie wyleć gdzieś tutaj po prostu i gdzieś sobie tam coś drop, a ja lecę totalnie na drugie miejsce, dobra? W sensie na drugą stronę, żebyśmy mogli łatwiej znaleźć świętego Mikołaja, bo albo Zakrzak go będzie miał, albo ja i będziemy musieli zabrać ten samochód i wjechać na Skybase, co będzie ciężkie.
Ja w ogóle znalazłem wczoraj świętego Mikołaja 2 razy na 4 gierki, więc myślę, że nam się uda i co ciekawe, to 2 razy jeździł przy domku dziadka do orzechów, więc może to nie jest przypadek i on tam jeździ często.
No to widzicie, widzę, ja jakieś 25 meczy grałem, znalazłem go 15 razy, ale żeby wyeliminować te elfy, żeby to wszystko załatwić, nie elfy, tylko renifery, żeby wyeliminować renifery,
Żeby wejść do tego, żeby oni ci nie uciekli, żeby cię mi święty Mikołaj nie wyeliminował.
to naprawdę trzeba mieć dużo szczęścia. Ja z tego co widzę, mamy tutaj ciężarówkę, ale to nie jest ta ciężarówka i co robimy? Zbieramy macy, bo macy są mega ważne, a później dopiero przejdziemy do szukania Mikołaja.
Ja tutaj sobie piję potki i zaraz wezmę motor i zacznę jeździć po drodze, żeby też może się na niego natknąć, na tego Mikołaja.
Tak, ja myślę, że po prostu zawiniemy kółko, ja polecę na przykład zimą, a ty polecisz koło kowadła, tutaj koło bez, nie wiem zawsze jak to, no tam gdzie jest ta nowa fabryka, no więc widzę, dzisiaj można powiedzieć, to jest ciężkie wyzwanie, ciężkie zadanie i mam nadzieję, że jednak uda nam się na tego Skybase'a dzisiaj wejść. Trzymajcie kciuki.
Ej, właśnie, bo to Skybase jest przecież! Ja tutaj w ogóle maców nie zbieram, ja się biorę za zbieranie maców lepiej.
Tak, musisz zbierać macy cały czas i zaraz po prostu jak będziemy mieli jakąś część maców, no to będziemy szukać Mikołaja, tak żeby wiecie, żeby i go znaleźć, i wybudować tego Skybase'a i wyjechać. Nie jest to proste. I Zakrzak, jak będziesz miał gaziki, gaziki są ważne do tego, żeby je zbierać, bo w strefie Mikołaj chyba, no jak się wyeliminuje, to zostawi po sobie samochód, więc w razie czego będziemy jeździć w strefie, a z tego co widzę, tu na przykład już strefy nie ma, więc może tak go znajdziemy po prostu.
Może być, więc szukałem białego leczenia, szukałem Mikołaja, zbieramy macy i oby się udało. Ale przyznam, że to jest ciężki odcinek, to nie jest proste, więc no będzie się działo.
Tu rzeczywiście dużo rzeczy musicie ze sobą zgadzać. Ja już lecę zimą, postaram się go wypatrzyć. Tutaj, słuchajcie, te słupki jak są rozwalone, to znaczy, że on tędy już przejeżdżał, ale nie są rozwalone, więc jeszcze tędy nie przejeżdżał. Więc jeśli teraz pojedziemy tędy, zajedziemy do Zakrzaka, to Mikołaj będzie na rynku kowadła albo po prostu zakręci koło. Także gdzie on będzie, no Tego się przekonamy dopiero.
To ty tutaj masz jakieś tajne techniki z jakimiś słupkami, to ja tego w ogóle nie znałem.
No, jakbyś tyle razy spadał na mapę, co ja i na przykład ginął od tego świętego Mikołaja, bo też się tak stało, ale to zobaczycie dopiero jutro w odcinku, no to myślę, że już byś w chłopie wiedział na przykład, co on je na obiad, na kolację, bo normalnie to jest masakra, widzę. To była totalna masakra. Ja już wiem, że tutaj na samym środku mamy właśnie samochody na lepszych oponach, więc bierzemy sobie samochody oczywiście na lepszej oponie i będziemy sobie szybciej jeździć po tym naszym biomie.
Słuchaj, ja tutaj zajechałem na kolejną miejscówkę i wydaje mi się, że w tą stronę nie jechał, więc tą drogę możemy sobie na razie odpuścić. Jest dobrze, myślę, że będzie gdzieś na zimie.
Ja widzę teraz gościa, który sobie leci na lotnię, ale ja nie podejmuję żadnej walki z nimi. No, ale oni ze mną podejmują i przedziurawili mi oponę. Ale jedziemy dalej, nie przejmujemy się. Jedziemy sobie powoli, pomału. Na pewno tego tira tutaj nie możemy sobie zabrać, bo on jest jeszcze wolniejszy na tym śniegu, więc no... Jedziemy dalej, po prostu jedziemy dalej, a za mną chyba lecą goście, także no nie wygląda to dobrze.
Koło mnie się też odradzają, ale tak jak Rafa, ja nie podejmuję walki, bo my nie mamy dzisiaj w ogóle czasu na walkę. My musimy znaleźć Mikołaja, to jest nasz główny cel filmu, a potem jeszcze zrobić Skybase, <laughs> więc to naprawdę jest ciężkie. Ale damy radę.
To będzie mega ciężkie, mi samochód powoli zaczyna się psuć. Zajechałem do ciebie za krzak już prawie, zaraz podwiozę cię, w sensie podrzucę cię dalej, tylko ktoś tutaj wziął samochód, także ja samochód na razie zostawiam, chyba że oponkę teraz tutaj znajdę. Poproszę oponę, nie ma opony, być może tutaj jest opona. Też nie ma opony, więc musimy wziąć motor, ale czy jest motor jakikolwiek tutaj? Dobra, jest motor, bierzemy motor i lecimy stąd.
Wbijaj lepiej do bryki, panie kapitanie, patrz co ja tu przygotowałem, rajdówkę.
Czyli teraz możliwości są dwie. Mikołaj musi być gdzieś tutaj, ponieważ on powinien tutaj gdzieś się respić. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy macy, potrzebujemy młot, ale najpierw Mikołaj i eliminacja tego świętego Mikołaja, dlatego że musimy mieć z niego rzeczy, a młot prawdopodobnie będzie tutaj, ponieważ tutaj powinna być duża skrzynia. Proszę bardzo, zabieramy młot, bardzo dziękuję. Łuk weźmiemy na podpalanie z góry. No, wygląda to nawet dobrze.
Ej, jak ty przewidziałeś z tym młotem? Ja nie wiedziałem, że tu jest ta skrzynka, zapomniałem. Znaczy, my tu ostatnio lataliśmy na turnieju, ale ja w ogóle tej skrzynki, no nie pamiętam.
Ja tutaj zabieram wszystko, biorę samochód i jedziemy dalej. Tylko pytanie, gdzie ten święty Mikołaj może być? Na razie go nigdzie, ale to nigdzie, totalnie go nigdzie nie widać. Tu go nie widać, tam go nie widać. Tu przejedziemy sobie jeszcze tędy, może jakoś, ja nie wiem, czy on tędy jeździ, jakoś on przez ten most prawdopodobnie, przez to miasto, ale no bardziej bym go szukał gdzieś tam przy stacji, tak mi się wydaje.
Przy drodze też nie ma żadnych prezentów rozrzuconych, więc najprawdopodobniej jeszcze go tutaj nie było. Tak by to wyszło.
Tak, tylko tutaj też mogło nikogo nie być, nie miał komu rozrzucać, także tu też musimy się... Właśnie, ktoś mógł go wyeliminować już na przykład i co wtedy? To jest dobre pytanie. Jak nam rozwalą... O, tutaj coś dużo lutu, Zakrzak, weź sobie młocik, proszę bardzo, zabierz sobie go.
Biorę młotek, biorę, bardzo dziękuję. Ej, dawać nam tego Mikołaja, bo jest coraz mniejsza strefa. Zaczyna się robić nieciekawie.
On gdzieś tutaj będzie musiał być. Dobra, kolejny... Ej, ile tych młotów? On tutaj zawsze skręca w lewą stronę, ale na razie objedziemy sobie Dookoła tak jak on jedzie. Tam są goście, więc na razie musimy uważać na tamtą stronę i będziemy musieli wjechać do strefy. I tego się trochę boję, bo zobaczcie, nasze paliwo tak samo tutaj no już powoli zaczyna się kończyć i pytanie, gdzie jest Mikołaj?
Ja wiem, jest w Laponii. Siedzi na fotelu.
No to na pewno, tylko właśnie pytanie, gdzie on... Ale on będzie na zimowym biomie. Przesiądziemy się tutaj do tego i on na pewno jest na zimowym biomie albo koło dziadka. Tak mi się wydaje, przynajmniej powinien tam być, bo on tam robi kółko, z tego co widziałem, jakoś tak, chyba on nawet na nitro to jakoś robi. Musimy teraz jechać tą drogą tutaj tędy, tylko czy my mamy białe leczenie, Zakrzak? Czy ty masz białe leczenie?
Ja mam jedną apteczkę, więc niezbyt dużo.
O, to jest bardzo niedużo i teraz pytanie, czy on tędy Wow, czy on tędy w ogóle... Czy coś? Aha, wziąłeś perka, no i bardzo dobrze.
Wziąłem tuning i akurat wyposażyło nam właśnie na samochód.
Bardzo dobrze, jedziemy teraz tędy i z tego co widzę, jest tutaj chyba rozwalone. Ej, tak? Nie, tak? Nie jest rozwalone. O nie, najgorzej. No ale dobra, jedziemy tędy i Mikołaj powinien być gdzieś tu w takim razie. No bo już byliśmy chyba w każdym możliwym miejscu i z Mikołajem właśnie wygląda to tak, że trzeba go znaleźć. Nie? On w ogóle na saniach powinien latać. Ja nie wiem, w Robloxie, w Pet Simulatorze X lata święty Mikołaj po mapie, a w Fortnite do dzisiaj nie ma czegoś takiego. Ja tutaj zgłaszam sprzeciw.
Skandal, to jest ewidentnie skandal i za rok powinien być taki Mikołaj.
Też tak mi się wydaje. Tu, czy tutaj w ogóle ktoś jest? Tutaj mamy gości. Przejeżdżamy znowu, tu nikogo nie ma, tam, dobra, na razie pojedziemy tu w lewo, pod ten domek świętego, no, do dziadka do orzechów. Tutaj też, ej, no, co będzie, jak nikogo tu nie będzie? Rozwalmy może sobie tutaj ten domek trochę, być może ktoś tu siedzi, jednak nie. No nic, drogą musimy jechać dalej, gorzej jak, ej, no gdzie ten samochód jest?
No ja nie wiem, serio, ja byłem pewny, że my go znajdziemy, bo to też nie jest jakieś takie ciężkie. On jeździ po tej mapie, mapa jest teraz mniejsza, więc powinna być większa szansa, że go znajdziemy, ale jak widać chyba, nie wiem, rozbił się na dole mapy, może w ogóle na farmie był i się rozbił i tyle.
Słuchajcie, ja potrafiłem 3 godziny szukać Mikołaja i uważałem, że w dwójkę się uda, wiecie, z palcem w nosie, a tu wygląda na to, że no nie do końca. Dobrze by było na dwa samochody jeździć, ale no na razie tego tira to może nie podnośmy. Ja proponuję zajechać jeszcze tutaj, być może on jedzie teraz w naszą stronę, ale czy na pewno?
No właśnie, Rafa, to jest dobre pytanie, czy on jedzie w naszą stronę, ale pytanie też brzmi, czy on w ogóle jeszcze jedzie, czy może już go nie ma z nami na mapie.
Nie, no wydaje mi się, że powinien być. Dobra, zajedźmy jeszcze tutaj, być może tutaj na tych domkach znowu zajeżdżamy. Ale zobaczcie, przejechaliśmy do samego końca, dookoła, wszystko. I on może być jedynie. Jedynie gdzie jeszcze może być, to tutaj gdzieś na tej stacji. Tu gdzieś jest stacja. O, czyli to już jest poza strefą, ale spróbujmy, sprawdźmy. No nie wiem, ja zazwyczaj jak ginę, to on się pojawia na obrazie innych przeciwników. Tak bym to powiedział.
Co ty gadasz, serio?
Tak, i to tak było już nie raz.
Ej, co tu tak wybuchło? Czy ty to widziałeś w ogóle?
To był rifcik, rifcik, rifcik. On, a jeszcze czekajcie, bo on może być jeszcze gdzieś tu.
On może być i chyba coś tam widziałem, ale nie jestem pewien. Musimy paliwo ogółem ogarnąć, bo on może być jeszcze gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. On gdzieś tu może przejeżdżać, no ale wygląda na to, że nie.
No właśnie, ja tak samo jak ty. Ale to jest strasznie dziwne.
Jest. Bardzo dziwne. Ja proponuję, wiesz co? Wjedziemy jeszcze do strefy, tylko musimy się podleczyć maksymalnie. Zatrzymajmy się tutaj. Oho, okej. Ja mam splesze, więc rzucam splesze.
Ja mam lodówkę, dwie ryby, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo. I zapraszam do strefy w takim razie. 4 perki czekają. O, dobra, <laughs> no to jedziemy do strefy. Oni się na pewno zdziwią. Tutaj jest, o, bandażownica. Bardzo dobrze.
No musi być gdzieś porzucone auto Mikołaja. My przejechaliśmy całą zimę, przejechaliśmy większość, można powiedzieć, tego biomu rycerskiego. Oj, skończyło nam się paliwo. Ups.
No właśnie, to jest problem. Musimy się wybić tymi młotami. Wybijmy się nimi i mamy samochód tutaj u mnie. Ja nas podleczę może. Chodź. Raz, dwa i czekajcie, gdzie my tu musimy jechać?
Dobra, dobra, dzięki.
Na tą stację. Gdzie jest ten znacznik? Aha, tam jest znacznik. No być może on tam jest. No ja nie wiem, jak my tak będziemy jeździć przez 15 minut i jego nie będzie.
Ja się załamię, ja się naprawdę załamię.
Ja już nie wiem, co myśleć tak szczerze, bo tu nikogo nie ma, tam nikogo nie ma, tu nikogo nie ma, tam nikogo nie ma. Ej, no powinien tu gdzieś być, no halo. Jeszcze, a czekaj, bo jest jeszcze biom zimowy w strefie. Dobra, wjedźmy jeszcze w ten zimowy biom może po prostu. I może tam jeszcze będzie, bo on tutaj skręca gdzieś w prawo, z tego co pamiętam. A,
Blokadki niezniszczone, czyli go tutaj nie było chyba, tak?
no właśnie wygląda na to, że go chyba jeszcze nigdzie nie było. Dawaj do środka. Ostatnia szansa jest tutaj. I ja czuję, że to się uda. Czuję, że gdzieś tu jeszcze będzie. Tylko pytanie... O, tu są goście, uwaga, właśnie tu.
Panowie, dajcie nam spokój, my szukamy Mikołaja. Ratujemy święta.
No, tak to można nazwać. Ale nie ma. Nie ma. Ej, dlaczego? Patrzcie, od dwóch stron jego nie ma. Jego nie ma. I myślicie, że on gdzieś jeszcze będzie? Tylko już jest taka strefa, że my chyba nic już nie wybudujemy. Tak mi się wydaje. Dobra, musimy next.
O, święty Mikołaj! Ho, ho! Siemano! Przyjechał do mnie, nie musiałem go szukać. Odjeżdża, odjeżdża dziad. Tam jedzie, w tamtą stronę. Ja ci go pinguję. Dobra, jedzie tą drogą. Czyli będzie jechał na zabezpieczoną zatokę. Dobra, przejechał Mikołaj. Żyje, mam go tu. Eskortuję go. No to ja jadę na jego autku.
Biało?
Biało! Chodź tu. Leżysz.
Jeden jest na dole.
Żeby Mikołaja nam nie zabił.
Biało.
Chodź tu.
No i gdzie on pojechał?
Nie tam, gdzie te chłopy.
O jest! Ja pitole!
Jest!
Dobra, ja już tu załamany siedziałem. A tu nagle on ma 100 HP.
Ale czekaj, jak to teraz?
Uwaga, musimy zaatakować Mikołaja.
Od boków może, co?
A może najpierw strzelimy do Mikołaja i potem elfy wysiądą, czy nie?
No dobra, dawaj.
Ty, ale on nie odjedzie, jak my go zastrzelimy?
Czekaj. Odjedzie. Leci ktoś na lotni.
Dobra, strzelam elfowi. <laughs> Ale tu jest szyba. Jaki? Dobra, ja czekaj, ja ich najpierw zatrzymam. Ty ich jakoś tam zastrzel.
A czekaj, bo jeszcze się zastanawiam, czy tu gdzieś ogniska nie ma.
Właśnie tak nie działa, patrzyłem.
Dobra, czekaj, raz.
Oj, 20 HP!
105. No. Finish. Może wysiądą.
Właśnie, kurde, jakbyśmy może Mikołaja zabili, co? Tylko że jak oni zapieprzają w ogóle, co oni?
Ale czekaj, oni padną!
Chociaż, czekaj, nie idź, bo zginą!
Oni padną!
Stary, oni zginą w strefie, nie?
Ta.
Dobrze. Czekaj, oni jadą na tą drogę. Nie będą daleko jakoś.
Ale oni już powinni zginąć. A ty masz się czym leczyć?
Bandażownica.
Super doładowanie mam.
Że oni tutaj nieźle odjechali, wiesz? Oni dalej jadą! Mam brykę. Biorę furę. Ta fura ma blokadkę, nie?
Tylko to będzie po 5 biło. Ja wiesz, ja mam super doładowanie, nie? Chodź, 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 chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra.
Nie.
No, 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 no.
Będziesz budował, bo ja nie mam maców w ogóle. Raz, dwa, trzy.
Dobra. Czekaj, spróbujmy, no. Spróbuj. Dobra, wjeżdża.
Dobra.
Buduję.
Może idź na nogach, ja nie wiem.
Dobra, idę na nogach.
No, idź na nogach.
Ile mamy życia?
No, niedużo.
Nie dojdziemy, wiesz?
Dojdziemy, dojdziemy. Dobra, no to... No, aha. Czekaj, ja mam bandażownicę, chodź. To żeby nie zjechał. Wow. Dobra, dawaj na płasko, dawaj na płasko i jedziemy.
Dobra. Ile masz w nim paliwa?
Dawaj, dawaj.
Może doładowanie?
Ja mam super doładowanie. Chodź, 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 chodź. Gotów?
Gotów, leć!
Ja cię kręcę. Ja...
Przeżyjemy? 20 HP? Przeżyjemy, stary! Nie wierzę w to! Co jest? Żyjemy!
I buduj, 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 buduj.
Buduję, buduję, nie bój, nie bój się, jedź, jedź, buduj, buduję. Ja cię kręcę, człowieku! Co tu się, widzowie, dzieje? To jest chore!
Ja nawet nic nie mówię już, naprawdę. Mi już to totalnie wystarczy, że ja w ogóle, nie wiem, czuję się, jakbym puchar świata jakiś zdobył. Wybuduj po bokach może i ja nas podleczę, bo to jest... Dobra, o.
Masz.
Daj mi trochę maców, proszę.
Proszę bardzo. Ej, nie, Rafa, ja ci powiem tak, że to, jak my uratowaliśmy ten samochód, ja nie wiem, czy to było widać na odcinku, czy nie, ale serio, chore. Najlepszy ratunek w historii Fortnite'a.
O Boże.
27 HP ma to auto.
A powiedz mi, wybuduj do góry i ja spróbuję jeszcze wjechać wyżej. Spróbujmy wjechać jeszcze wyżej.
Tylko żebyś, czekaj, żebyś tak nie rozwalił tego.
Okej.
Dobra, i dawaj, cała pełna do góry.
I do tej burzy, do tej burzy!
A, ty, faktycznie. <laughs>
Ty, ale ona jest ile? Dobra, koło nas? Chyba ta.
No, chyba tak.
Dobra, <laughs> jesteśmy nad burzą! Jesteśmy niewidzialni. O, dawaj, ja tu platformę robię.
Ale jaja.
XD, nie.
Ej, nas w ogóle nie widać, faktycznie. To może wygramy.
Tak, tak, nas nie widać, bo my jesteśmy w tej chmurze burzowej, takiej dziwnej.
Tylko czy nam nie podwalą tego za chwilę, tak się może zdarzyć, ale trudno. Co się stanie? Widzowie, musicie zostawić po pierwsze łapkę w górę, po drugie zostawcie, jedna łapka w górę to 1 HP dla tego samochodu. Zobaczcie, ile on ma HP. No dajcie mu tą łapkę, no.
27 HP. My tu... Ło, co? Myślałem, że spadasz. My przecież tutaj już chyba 3 razy z meczu wychodziliśmy. Tak naprawdę, nie?
Ej, ale widziałeś te rozwalenia takie na drodze, to takie czarne? To ja myślałem, że on już tam pęknął i taki jest błąd graficzny, przynajmniej ja go miałem.
A to ja nie wiem, ja w ogóle na to nie zwróciłem uwagi.
Ej, no, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Aj, dobra, wsiadam, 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 stary. Tylko czy oni nas nie wysadzą w powietrzu? Nie powinni? Dobra, żyjemy, nice.
Woo!
Biało 60. Dobra, wygrywamy ten skybase, nie? A, blisko było.